Ciekawie się tym lata. Co? Fendegos? Nie! Szybko, muszę tam lecieć.
Cóż, kod 666.
Nie!
No nie!
<gasps> Buty lecą! No to lecimy.
Przebiliśmy ją.
Ciekawie się tym lata.
Dobra. Pożegnaliśmy się z DJ Stonem, to już wracajmy. Ech, no kurde. Czemu DJ Stone akurat?
Chciałeś chyba powiedzieć Dzidziaston.
Właśnie.
No kur, nie mówcie tak o nim.
No kurde. Ciekawe, co on ma za mamę, że tak się słucha. XDD.
Dobra, to ja ze Scabiesem idziemy do swojego laboratorium, by się wzmocnić. A wy wróćcie do bazy i może odpocznijcie po tamtej walce.
A może później możecie też coś porobić dla wzmocnienia, bo SGB czuję, że jest blisko powrotu.
He, ja połączę sobie energetyki w tej maszynce. Hehe. I będzie ultra doładowanie. Spoko. Dobra, no to idziemy we trójkę. Znaczy Boże, we czwórkę. Ostatnio się trochę uczyłem o elektronice i może pokombinuję coś trochę w tej maszynce. Hech. Tylko uważaj. Spoko. Ech, tęsknię za Skabisiem, Papalą. Albo te czasy z Gabykiem i Brancjekta. Może jednak żyją, a po prostu się odcięli od nas. Ech. O mój Boże, Skabiś dzwoni. Bang. Cześć Fendegos, jak tam życie? No trochę się komplikuje, bo napadło na nas już te kilka robotów z GB i podobno niedługo już nawet blisko jest do tego, żeby jakby wrócił do naszego świata z GB.
Ja pierdzielę, nie no nie wierzę. U mnie super, jestem z papolą nad morzem. W zimę? Ta, ogólnie w ogóle to powodzenia ze SGB. Okej, ja lecę narka. Pa. Miłego. Pi.
O nie, nie zostawię tak tego.
O kurczę, nieźle tego skabisia. Też bym tak chciał. Hech, a z kim byś wyjechał? No z nami by mógł. Okej. Ja na poważnie mówię.
Jadę sobie, jadę se, samochodem jedę se. Jadę sobie tej autostradzie. O Jezu. Ech, nienawidzę jej drogi, ale jak trzeba, to trzeba tym lasem. Jadę sobie do domciu, do mamusi. Jadę, jadę sobie. Pęk, pęk, pęk. Kur, co to za dźwięk? 3, 2, co? 1, kabum.
Dobra, skończyliśmy ten projekt. Teraz domontować tylko do rąk.
Oh yeah. Dawaj, przetestuj to.
O jacie, co za gigant piorunowy.
O kurde, ale to będzie ich niszczyć. Dawaj, przetestujemy. Na czymś.
Wow!
Chwilę później. Dobra, skończyliśmy robić te buty. Idealnie dla ciebie. Dla innych już nie mamy czasu.
O kurczę, ja latam! Ale lepiej, żebym teraz nie zużywał energii w nich. Tą ekipę anty-SGB możemy nazwać o. Tak, mistrzowie totalni!
Nie no, nieźle.
Dobra, chodźmy spać. I jutro ogarnę tą maszynkę do energetyków.
Okej.
Jeszcze godzina i będę w domu.
Jesteśmy gotowi. W końcu. O, Zgiebe napisał, że będzie za godzinę. Odpiszę mu, że jesteśmy gotowi już.
Ok.
Odpisał, żebyśmy wychillowali.
Aha. Zagrajmy na konsoli.
Okej.
Ja wybieram postać, którą stworzyłem.
Okej, o co w tym chodzi?
Śpiewamy i klikamy strzałki.
Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Czas zacząć zabawę. A, E, U, A, E. Gu, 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 bu, bu, A, Ech.
Jakim ty cudem ze mną wygrałeś?
A widzisz.
Witajcie, moi przyjaciele. Niech ci uściskam kaczurema. O kur zgie... Boże, o kur Ewe, to serio ty?
Tak, jak już Kaczurema pisała, to wam pomogę.
Oh yeah.
Maszyna skończona, teraz energetyki. Uff. O, jeszcze więcej. Chwilę później. Idę sobie do sklepu. Chcę lody, jak zwykle. Dobra, gdzie tu są lody? Dobra, widzę. Biorę lody do siatki. I teraz do kasy. Dobra. Boże, jak ja je szybko jem. Ale energia.
Siema Fendegos, pamiętasz mnie?
To ty, Ewa?
Tak.
Jesteś po stronie naszej?
Tak, jestem.
Ej, ale nie podchodź. A, wyrywam się. Nie uciekaj. Strzelamy soplami. Ała, ała, dostałem. Nie, dobra, ty nie możesz być taki silny. A, moja ręka! Czym ty jesteś? Ała, a!
Tata. Co? Fendegos? Nie! Szybko, muszę tam lecieć.
O nie, Ewa, nie złapiesz mnie. <gasps> Kabut, kabut, tak! O kurde, ty latasz! Co jest? O, dziękuję ci, Kabut. Chodźmy do bazy, musimy się przygotować. Nie wiem. Musimy obmyślić wszystko. Teraz plan musimy obmyślić w bazie. Dobra, chodźmy. Co jest? Kaczurema? Strzał! Puch, puch, puch. Co jest? Puch, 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 puch. Łapię cię. Puch. Nie, nie darujemy im tego. Gdzie oni są? Nie. Straciliśmy ich z punktu widzenia.
Oj, musimy uważać, przyjaciele.
Ja pier, ale ten Ewa jest mocny. Ha, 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 nie widziałeś jeszcze Skabajsa i ZGB. Kto to Skabajs?
Skabajs to Skapi, ale zmienił tożsamość po powrocie z piekła.
Nie no, co on odwalił, że w piekle był? Że jak on, co on? Sądziłem, że on był niewinnym kolesiem. No widzisz. Ej, co jest? Co jest? Ała! Co jest? Ale ty silny jesteś, wow. Dziękuję, Scabies. Uciekajmy stąd wszyscy. Ech, ZGB. Witaj ponownie.
No co tam, hehe.
No kur ZGB, błagamy cię.
To czas na zamordowanie was w końcu.
ZGB, niech zgadnę, jesteś już pięciokrotnym autystą?
Nie, jestem sześciokrotnym.
Co? Wystarczy. A masz! Kurwa, nieźle Cuisine ma. Teraz to mnie wkur... Co jest? Jak ty... Jesteś silniejszy ode mnie? Ała! Brrr, ładujemy super pocisk. A! A! Pu! Ciu! Ała! O nie, teraz pijemy wszyscy energetyki. Macie. Kurwy, cofka, panowie. Łapać ich. Wszyscy biegniemy. Kurde, doganiają nas. Co jest, jak przyspieszył? O nie, tak to nie będzie. Kabut, lecimy.
Przebiliśmy ją pony. Nieźle, nieźle, Fendegosku. Dobra, nie. A. Nie! No cóż. Kod 666.
Nie! Scabies! I jeszcze jakiś robot przylazł.
A... Nie! Co teraz, chłopacy? O kur, bomba leci. Szybko! Muszę będę... Dobra, odrzucam. Uff. Nie, dobra. Ultraskok. Łapię, odrzucam. A. Dobra, nie, czekaj. Jakim ty cudem to kur... A wy co? Dziwne to było. Głupki, <laughs> haha. Co teraz? Pijemy kilka nergoli i biegniemy za ZGB. Ciekawe jak za nim. W stronę jaką poleciał? No ja by no. A ty, Kabut, będziesz latał. Jak go zauważysz, to i tam daj nam znak. Teraz biegamy. Biegniemy. Mm? Mm.
Co jest? Jak wy to?
No siema, tak łatwo nas się nie pozbędziesz. Otwieram przepaść. Ble. No to co? Siedziałem cały czas cicho i teraz pora na mnie. Pu, pu, pu. I pu. Ble.
Co jest? Jakieś backroomsy? Co ty masz za laboratorium z GB? Nie! Aaaa. Puu. No nie! <gasps> Buty lecą! Dobra, lecimy. Nie. Jezu, dlaczego z GB jest taki... Dlaczego? Co to w ogóle było? Co ja widziałem? Ja jeszcze jakieś ataki mam. Dobra, nie. Nie mogę marnować czasu, muszę szybko lecieć. Jak się tego używa? I... Puu. Nie, SGB, nie pozwolę ci na więcej tego.
Jak ty śmiesz?
Wow, Fendergos. A, niedźwiedziu. Pa. A, nie, nie, nie. Tak. I pu. A, ja. Może mnie teraz zabijecie. Raz na zawsze. Ale jeszcze o czymś nie wiecie. Pu, pu.
Dobra, musimy iść po resztę ekipy. Ipu. Dziękuję. Mam Kaczuremę, Ewę i ZGB. Dziękuję, że postanowiłeś być po naszej stronie. Jednak, panie Zgabajsie. Przepraszam, że byłem po jego stronie. Groził mi, że zabije Gabyka. Okej, rozumiem. Kaczurema do lawy. Ewę do lawy. O, pff, aj, jak ty to zrobiłeś? Ah. Ha, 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 ha. Witajcie ponownie.
A, oj, wy jeszcze nie wiecie. Mnie się pozbyliście, ale.
Ja pier... Kotur, to ty?
Tak, to ja. Teraz wszyscy odpocznijcie, najlepiej w szpitalu.
No. No to idziemy do szpitala i zadzwonię do te haki haki. Ech.
Jakim cudem jeszcze nie zemdleliście czy coś?
Przygotowaliśmy się wszyscy. No siema te haki haki, idziemy do ciebie, bo znowu z GB wrócił, ale już go zabiliśmy. Ech. Cześć kochani, jak się czujecie po tej walce? Co, z Kamiś? Ale jak mamy się czuć? A, źle, no tak. Ale teraz pewnie was ciekawi, co ja tu robię z koturem. No trochę. No cóż, spotkałem kotura, który pragnął zemsty na ZGB i wszystko mu powiedziałem. Zaprogramowałem go tak, by wyczuł GPS, którego zostawiłem w skórze z GB, hehe. I ciągle siedziałem na głowie kotura. Gdy mi powiedziałeś, że z GB wrócił, czy tam wróci, to od razu postanowiłem się tu przejechać. I tak wyszło, heh. Wystąpili Fudłęgos Wendegos, Kuba, Kłysima, Karolina, Świchurbania, Paweł, Chujal, YouTuber, Kabut, Nikodem, Scabies, Podglądacz, Digeston, Łukasz, Zgabajs, tamten Skapi.
Ewę, no lodowy wróg, pomocnik z GB. Kaczurema, dziewczyna z GB, o z GB nie wiadomo. Skabiś Oliwier, Kotur, były robot z GB, Kotur V2, robot z GB i inni.
No i dziękuję za uwagę. Tam kilka osób się ciekawiło, dlaczego Świchurpani tam nie było, jak już byli przy tej lawie, to ten. On był wtedy zamrożony tam wcześniej i musiał od razu już jechać jakby do szpitala. A i jutro będzie odcinek właśnie ten 12.